Prawdziwa grypa położy cię na tydzień do łóżka. Nie możesz chodzić do pracy. Dzieci nie pójdą do przedszkola ani do szkoły. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o pewnym wirusie, który jest dość groźny, bardzo zakaźny i występuje właśnie w sezonie jesienno-zimowym. Poznajcie wirusa grypy. Dlaczego ten wirus jest tak ciekawy i tak zakaźny? Czy można odróżnić grypę, prawdziwą grypę, od zwykłego przeziębienia? Bo jedno i drugie to choroba wirusowa. Czy są jakieś symptomy, które sugerują, że jest to grypa? Porozmawiamy dzisiaj o wszystkim. Zakaźności, jak długo się zaraża, jak długo się choruje, jakie są objawy, jakie są powikłania tej choroby oraz porozmawiamy chwilę o leczeniu. To wszystko skondensowane w jednym filmie. Gotowi na kolejną porcję wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Tworzę ten kanał specjalnie dla Was, drodzy pacjenci i drodzy rodzice. Po to, by medyczne pojęcia były dla Was bardziej zrozumiałe. Po to, żebyście byli w stanie zrozumieć wszystkie choroby. Bo medycyna jest super i chciałabym na tym kanale Wam to udowodnić. Temat dzisiejszego filmu to z życia wzięta inspiracja, ponieważ jak słyszycie, jeszcze nie mówię swoim głosem, a to dlatego, że niedawno przeszłam wirusa grypy. Ale jak to, nie szczepisz się? Oczywiście, że się szczepię i powiem Wam, jak wygląda taka choroba po szczepieniu, a jak może wyglądać u osoby, która nie była uodporniona. No dobra, ale zacznijmy od początku. Grypa to choroba, która jest wywoływana przez wirusa. Wirus to bardzo drobna cząsteczka, która jest zbudowana z materiału genetycznego, który chce powielać i to jest jej główne zadanie, pewnych białek, które otoczone są taką otoczką lipidową i na tej otoczce lipidowej mamy różne końcówki, jak widzisz. Nazywamy je hemaglutyniną albo neuramidazą. Wyjątkowość tego wirusa polega na tym, że jest bardzo plastyczny. Co to znaczy? Posiada tak zwaną zmienność antygenową. I to właśnie te wypustki potrafią się zmieniać w czasie. Czyli na przykład w danym roku te wypustki wyglądają inaczej, a w następnym roku będą wyglądały zupełnie inaczej. Dlatego tak trudno naszemu układowi odpornościowemu nauczyć się, jak wygląda ten wirus, bo on co roku się zmienia. Przez właśnie tą zmienność powstają pandemie grypy. Najbardziej taką znaną pandemią grypy była oczywiście Hiszpanka. W 1918 roku Hiszpanka, czyli pandemia grypy AH1N1, miała śmiertelność wynoszącą około 30%. Była to najcięższa pandemia w historii ludzkości. No dobra, ale budowa budową, o co w tym wszystkim chodzi?
Jak się można zarazić taką chorobą? Oczywiście zaraża inny chory człowiek, czyli człowiek, który ma objawy tej choroby. Zarażamy się drogą kropelkową, czyli ktoś na nas nakaszle. Można się również zarazić poprzez kontakt z zakażonymi przedmiotami, zakażonymi tą wydzieliną osoby chorej. Co ciekawe, okres zakaźności wirusa rozpoczyna się na dobę przed pojawieniem się objawów, czyli tak naprawdę osoba posiadająca wirusa grypy może jeszcze nie mieć symptomów, ale już zaczyna zarażać. Potem następuje czas chorowania, a następnie po zakończeniu tych objawów zarażamy jeszcze przez 5 dni. Oczywiście ta zakaźność coraz bardziej spada. U dzieci niestety ten okres może się wydłużyć nawet do 10 dni. Okres wylęgania tego wirusa, czyli czas od momentu wniknięcia wirusa do ciała, a rozwinięcia objawów, to około 18 do 72 godzin. Całkiem szybko. Ale stop, jeżeli jesteś tutaj nadal, to znaczy, że interesuje Cię nowoczesna medycyna, chcesz wiedzieć więcej na temat chorób zakaźnych i chorób wieku dziecięcego i myślę, że jest to dobry moment, żebyś zasubskrybował ten kanał. W ten sposób poszerzam zasięgi kanału, a ja chcę pomóc jak największej ilości osób. Napisz w komentarzu, czy chorowałeś na grypę i którego typu. A na czym polega chorowanie? Otóż wirus w momencie, kiedy wnika do nas tą drogą kropelkową, czyli ktoś na nas kichnął, my to wdychamy do układu oddechowego i ten wirus w tym naszym układzie oddechowym próbuje wniknąć i wnika do komórek układu oddechowego. Głównym zadaniem tego wirusa, każdego wirusa, jest to, że chce się rozmnażać, powielać swój materiał genetyczny, czyli replikować. I to też właśnie robi w komórkach układu oddechowego. Wnika do komóreczki układu oddechowego, powoduje namnażanie, czyli zniszczy tak naprawdę całą komórkę, bo przestawi ją na produkcję swoich własnych potomków i w ten sposób, zanim ta komórka obumrze, czyli niestety stracimy komórkę układu oddechowego, wydala z siebie około 1000 wirionów, które atakują komóreczki dookoła. I tak w kółko. To szczególnie ważne, by pamiętać, że ten wirus atakuje głównie układ oddechowy, co stanowi zagrożenie dla osób z chorobami przewlekłymi układu oddechowego. Na przykład dla osób chorych na astmę albo dzieci z tendencją do nadwrażliwości oskrzeli, ponieważ powoduje zwiększenie oporu dróg oddechowych i może spowodować zaostrzenie choroby przewlekłej. Co ciekawe, ten wirus próbuje również wnikać do innych komórek i czasami udaje mu się wniknąć do leukocytów, czyli tych białych krwinek, które nas chronią przed infekcjami. Upośledza ich funkcję. Stąd właśnie najprawdopodobniej biorą się powikłania po grypie. Czyli wiemy, że grypa atakuje i niszczy komórki układu oddechowego. A jak będą wyglądały objawy? I ważne pytanie, czy tą chorobę wirusową można odróżnić od zwykłego przeziębienia, czyli również choroby wirusowej? W dzisiejszych czasach jest to coraz łatwiejsze, bo mamy coraz lepszą diagnostykę i dostępne tak zwane testy combo, o czym za chwilę.
Ale na podstawie objawów również możemy podejrzewać, że jest to jednak ten wirus grypy, a nie zwykłego przeziębienia. Przede wszystkim grypa to nagły i gwałtowny początek. Pojawia się gorączka, dość wysoka. Dzieci potrafią gorączkować nawet do 40 stopni. Czas gorączkowania się zmienia, ale zwykle minimalny czas gorączki to 3 dni. Dzieci czasami gorączkują nieco dłużej. Pojawiają się silne, rozlane bóle głowy. Bóle mięśni i stawów to również taki symptom, który nam sugeruje, że może to być grypa. Pojawia się osłabienie, brak apetytu. Co ciekawe, nie u wszystkich występuje zapalenie spojówek z bólem mięśni gałek ocznych, czyli dziecko może się skarżyć na ból oka. No i oczywiście, skoro wirus atakuje układ oddechowy, no to pojawia się najpierw suchy, męczący kaszel, taki napadowy, ból gardła, kichanie oraz katar. Z biegiem czasu kaszel przechodzi w bardziej mokry. U dzieci możemy również obserwować nudności, wymioty. Czy widzisz różnicę pomiędzy zwykłym przeziębieniem, gdzie masz katar, lekką gorączkę, ogólne osłabienie i mniejszy apetyt? No jest spora różnica. Właśnie charakterystyczne dla grypy jest to, że choruje całe Twoje ciało, a nie tylko górne drogi oddechowe. I niestety w grypie, w odróżnieniu do przeziębienia, powrót do pełnego zdrowia zajmie Ci około tydzień do nawet 2 tygodni. Grypa, mimo że jest powszechna, zwłaszcza w sezonie jesienno-zimowym, może być groźna i wywoływać powikłania. Dotyczy to grupy zwłaszcza dzieci do 2. roku życia, osób starszych, dla których ta choroba również może być śmiertelna, oraz osób z niedoborami odporności. A o jakich powikłaniach mówimy? U dzieci najczęściej dochodzi do nadkażenia bakteryjnego. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, ten wirus powoduje upośledzenie działania leukocytów, czyli nasza obrona przed środowiskiem bakterii jest zmniejszona. Dość często może dojść do wtórnego bakteryjnego zapalenia płuc. Czyli jeżeli dziecko w trakcie infekcji grypy wydaje się, że się poprawia i nagle kaszel zaczyna się nasilać, albo znowu zaczyna gorączkować, albo cały czas kaszle i ten kaszel wydaje się Ci się coraz gorszy, no to takie dziecko powinno być ponownie osłuchane u lekarza. Drugim dość częstym powikłaniem u dzieci jest bakteryjne zapalenie ucha środkowego. Film na ten temat zrobiłam wcześniej na kanale, możesz sobie tutaj zobaczyć. Zatem dziecko, które poprawia się w trakcie grypy, albo nawet grypa trwa, a gorączkuje dosyć długo, zaczyna się pojawiać kaszel w nocy, kaszel uporczywy, pojawiają się nudności czy wymioty, to warto takie dziecko zbadać ponownie u pediatry i zobaczyć, jak się miewa ucho środkowe. No i trzecie, dość częste również powikłanie dotyczące dzieci z nadwrażliwością oskrzeli bądź astmą.
Może dojść do zaostrzenia choroby przewlekłej, czyli bardzo dużej duszności, która jest powodowana przez zwiększenie oporów w drogach oddechowych. Czyli dziecko, które bardzo kaszle, a wiemy, że ma astmę i leki, które zwykle są stosowane, nie wystarczają, powinno być oczywiście często osłuchiwane. Na temat metod obserwacji dzieci z astmą i możliwości częstego osłuchiwania w domu robiłam już film na moim kanale, znajdziesz go tutaj. Bardzo groźnym i niebezpiecznym dla zdrowia powikłaniem grypy może być zapalenie mięśnia sercowego czy zapalenie osierdzia. Taka sytuacja może wręcz prowadzić do niewydolności krążenia. Może w przebiegu grypy pojawić się zapalenie mięśni szkieletowych z tak zwaną mioglobinurią. To jest sytuacja, kiedy dziecko choruje na grypę, wydaje się, że już odgorączkowało i nagle skarży się na bardzo nasilone bóle mięśniowe do tego stopnia, że na przykład chodzące dziecko odmawia chodzenia, nie chce używać mięśni szkieletowych. Taka sytuacja zawsze wymaga kontroli u lekarza. Istnieją również powikłania neurologiczne, jak na przykład zespół Guillain-Barré, czy powikłania samego leczenia, jak zespół Reya. Często rodzice się mnie pytają, czy wykonywanie testu, tego testu combo, to jest szybki wymaz w kierunku grypy, ma sens. No bo przecież dziecko to jest choroba wirusowa i właściwie powinno odpocząć, wyleżeć i będzie lepiej. I tak, i nie. Ponieważ wiedząc, że jest to grypa, możemy zaproponować również leczenie celowane. Jak wygląda leczenie grypy? Leczenie jest objawowe, czyli podajemy leki na gorączkę, zwalczamy gorączkę. O gorączce robiłam już film, jeżeli chcesz zobaczyć, znajdziesz go tutaj. Leki przeciwkaszlowe, jeżeli ten kaszel jest suchy, uporczywy, odpoczynek. To jest bardzo ważne. Musimy sobie dać czas na powrót do zdrowia. Odpowiednia dieta oraz odpowiednia ilość płynów. To również jest bardzo ważne. W trakcie infekcji wirusowej musimy się nawadniać. I wiem, że to trywialnie brzmi, ale de facto powinno wystarczyć. Natomiast w pewnych przypadkach mamy leczenie swoiste na wirusa grypy. I tutaj mogę Wam przedstawić dwie grupy leków. Amantadyna, czyli ten starszej generacji lek na grypę, podobnie tak zwany oseltamivir. Czyli te leki tak naprawdę nie leczą grypy, tylko utrudniają wirusowi replikację, zmniejszają jego ilość w ciele. Leczy grypę Twój układ odpornościowy. Natomiast żeby osiągnąć efekt tych leków, czyli zablokować replikację wirusa, żeby to miało sens, podajemy je 24 do 48 godzin od momentu rozpoczęcia chorowania. Dlatego polecam wykonywanie, robienie testów combo, ponieważ dosyć szybko są w stanie wyłapać, czy jest to zwykłe przeziębienie, czy grypa. W pierwszych dobach możemy tego jeszcze nie widzieć, ponieważ w badaniu nie będzie jeszcze widać żadnych cech infekcji. Nawet jeżeli w pierwszej dobie ten test wychodzi ujemny, warto go powtórzyć.
Bo pamiętaj, lek powinno się wdrożyć w pierwszych 2 dniach trwania choroby. No ale oczywiście najlepiej jest zapobiegać, ponieważ wirus jest bardzo zmienny i tak jak Wam pokazywałam, te wypustki, one potrafią się zmieniać w czasie. W związku z czym jest nam bardzo trudno wytwarzać odporność przeciwko tym wirusom. Nawet jeżeli przechorujesz grypę, to w przyszłym sezonie ona będzie wyglądała zupełnie inaczej. Dlatego właśnie szczepienia na grypę wykonujemy co roku, ponieważ próbujemy nasz układ odpornościowy trenować na to, co może wystąpić w danym roku, czyli wielokrotnie próbujemy przypomnieć, jak wygląda ta grypa. Czy szczepienie spowoduje, że nie zachorujesz na grypę? No nie, ale dzięki szczepieniu na pewno przebieg tej grypy będzie łagodniejszy. Czyli z takiego praktycznego punktu widzenia lepiej się zaszczepić na grypę po to, by nawet jeżeli będziesz chorował na grypę, żeby czas chorowania był zdecydowanie krótszy, a symptomy łagodniejsze. Nikt nie lubi chorować i chcielibyśmy się zabezpieczyć przed takimi infekcjami, zwłaszcza przed wirusem grypy, który jest niefajny, bardzo często atakuje, jest bardzo zakaźny, no i występuje niestety w sezonie jesienno-zimowym. To, że trafisz na wirusa grypy, jest prawie pewne. Warto zatem znać symptomy i metody leczenia, ale po dzisiejszym filmie doskonale wiem, że wszystko już wiecie. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!